Cześć widzowie, szósta próba nagrania filmu. Wow. O nie, ktoś tu ma ten kompas. No to ciekawie nie będzie. Tu coś trzeba ocenzurować. <laughs> Nie umiem cenzurować, więc się odsuwam. Dobra, nie, niech to nie będzie. O Boże. Za ciekawie nie będzie, za ciekawie nie będzie. Za ciekawie nie będzie, za ciekawie nie będzie. Nie można otwierać czatu. Jeśli ktoś zobaczył czat, to niech obejrzy pierwszy filmik z mojego kanału. O, jest ta mapa, którą ja chciałam. Bierzemy ten samochód, co ja zawsze biorę, jak jestem na tej mapie. To mój. O, ludzie. Hej. Dobra, jakiś gość jedzie ze mną. U. <laughs> To dobre było. Dobra, wsiadaj. <laughs> Trolujemy ich. Ciekawie to teraz nie jest. On robi to samo co ja. O ja. No to tu mocne rzeczy się dzieją. Ja cię. Tak blisko nas teraz wali, że on sam spadł. <laughs> Nie wyskoczył. Dobra. I teraz tak rozwala ten i leci drugi od razu i bum.
Czekamy, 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 czekamy. O jacie! O jacie! O jacie! O jacie! O jacie! O jacie! Jo! Jakbym dalej tam był, to bym już nie żył. Ja. Tylko dwie osoby przeżyły. Widzowie, za chwilę. Dobra. Jesteśmy. Na czacie chyba już nie będzie nic, więc... A tak myślałam. Ale dobra, i tak jest okej. Manic Mansion. Super mapa. Jesteśmy na samej górze i nagle... Uwaga. Tsunami, później meteoryty i powódź. I koronawirus, i tam... <laughs> Zgadłem, koronawirus. Ja to nazywam koronawirus. O kurczę, kaszle mi tu. Najlepiej będzie. O ja, dobra, nie można. Źle, źle, jest źle, jest źle, jest źle. Jest źle, mówię, mówię, mówię. Trzeba jak? Kurczę. Trzeba. To mój pierwszy raz, kiedy mam covida. O, haker lata. Nie no, my musimy to przeżyć. Dobra, ten też, ten ma. Ej, ale my musimy to przeżyć. Nie przeżyliśmy, nie przeżyliśmy. Więc za ciekawie to nie jest. Kto przeżył? Kto przeżył? Zaraz zobaczymy.
Drugiego gościa chyba nie ma. O! Elma. A, bo ja chyba to tak dotykałem te. Można się zarazić dotykając to i nawet jak jest się zarażony, to jak się na to staje, to nadal. Ty hakerze. Ty hakerze. Jest Manic Mation. Jeśli ktoś wie, jak wejść na dach, to ja. Rainbow Ride. Skończyliśmy jeden z odcinków na Rainbow Ride'zie. Na balonie się wchodzi tak. Dalej się wchodzi tu. Przez dziurę tutaj. I chyba jest jeszcze jeden ten. Jak można tu wejść. Jest chyba tu drabina, tak? Bo kiedyś... Nie, nie ma drabiny. A, można wejść tylko przez ten. Dobra. Fast food. Fast food. Fast food. Dobra, mamy fast fooda. Fast food to jest, więc za ciekawie to nie jest. Tu. Wszystko jest ok, wcale nas nie goni woda. Gościu tu sobie tańczy, tańcz, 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 tańcz. Ciekawie, to teraz się nie zrobiło. Nie zrobiło się za ciekawie. Nie no, przecież żartuję. Tutaj wszyscy są bezpieczni, bo woda tu się nie dostanie. Czy dostanie się? Oczywiście, że nie. Ja przeżyłem. Dobra. Chyba tu można już chyba włączyć czat. Dalej jest Rainbow Ride, tak. O, haker tam sobie lata. Rainbow Ride. Też można włączyć? Nie, jeszcze nie.
O, Launchland, Launchland. To znowu kogoś tam strzelimy. Ej, ej. Na mnie. Na mnie czeka się. Na mnie tu się czeka. Ej. Ej. Ej, to nie ten wagon, to nie ten wagon. O nie. To nie ten wagon. To jest nasz wagon. To jest nasz... Co za Dawid. Nie. Nie. Nie, to chyba jakieś żarty są. No. Nie. Musiałem to wybrać. O kurczę. O kurczę, jak spadnę, to nie przeżyję. Jak spadnę, to nie przeżyję. Nie będzie kolorowo. Oni to zginą. Oni zginą. Nie. Nie. Dobra. W razie czego, to ja mam plan. Ja mam plan. Mam plan. Mam plan ucieczki. Zadziałał! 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 I tak się wygrywa. <laughs> No co nadal się kręci. Dobra, wskakujemy na to. Wskakujemy. No nie! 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 Utrzymaj się! Utrzymaj się! Nie! Nie, dobra, to ja się... <gasps> Nie, to są resztki naszego wagonu. To są resztki naszego wagonu. To nie jest wagon, nie wiem. Jakaś krata. Jakiś pokoik malutki. O, haker se lata, skacze, no. Jak na hakera przystało. Tutaj pan chodzi na siłownię. No. Fajnie. Dobra, jednak chodzi. Dobra, szybko, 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 żeby jak najwięcej ludzi tam było. O, o. A to dopiero, a to dopiero, a to dopiero.
Nie, nikogo nie zrzuciliśmy. <laughs> A tak by ciekawie było. Wchodzimy w to. Cie. O, cie, o, cie. Wystartowali. Co się stanie, jak w to siadam? Mały problemik był. Wulkan! Tu jest wulkan, tu jest wulkan. Tu, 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 tu. Dobra, jesteśmy. To jest miejsce bezpieczeństwa. Tu jesteśmy bezpieczni. Co mamy? Raving Raceway. O tak. Fun fact. Ja na tej mapie przeżyłem tylko 4 razy. Z tego co pamiętam, tą mapę miałem. W tej mapie byłem, grałem 14 razy. Albo 114, nie wiem. A 4 razy? Nie wiem, czy 4, czy 3, o Jezu. <laughs> Gościu nie zginął. Dobra, to nie jest ciekawe. Bo nasi biedni koledzy, no może obcy kosmici tutaj padają. Ciekawe. Dobra. Robimy akcję. Szybki reset. Zeskakujemy. Już. O, zapomniałem o tej tabeli top 10. Co to jest? O, 92 razy przeżyłem. A miałem być na takim miejscu. Nie wiem, które to nawet miejsce było. Dobra, ciekawe. Rainbow Ride. O, tak. Ej, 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 ej. Dać mi to, dać mi to. Trzeba to wykoleić. Stój, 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 to moje, to moje, to moje, to moje, to moje, to moje. O, moje.
Dobra. Jedziemy w przeciwnym kierunku. Na telefonie łatwiej nie było. Jedziemy inaczej. O, dobra. Dobra, chyba musimy jechać normalnie. Bo za ciekawie to... Thunderstorm. Burza. Burza. No zejdź mi z drogi. Nie, no. Pomarańczowy truja. Truja, dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. No nie, i najgorsza część, najgorsza. Teraz musimy coś... Nie, nie, jedź, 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 jedź. Ojaj! Słownie, słownie przy mnie. Trzeba... To tu. Dobra. Ściągnąłem. A to było ciekawe, co ja zrobiłem. Popchałem, nawet nie usiadłem. No. Tak naprawdę to ja wcale się nie wkurzyłem. Tak, tak, tak. O, dobra. Nie. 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 Nie, gościu spadł. Nie. Raving Raceway. Wagon, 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 wagon. Wagon to jest niebieski. To jest niebieski. Nie. Nie. Ale dobra, tu będziemy bezpieczni. To jest specjalny wagon amproCAT. Tak, tak, tak. Tu, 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 tu. Ciekawe. Ciekawe, co się teraz stanie. Uuu. I tak nagle i wlatujemy.
O nie. To się rozpada. O kurczę. O kurczę, nie ruszę się. <gasps> Jakbym wcześniej wyskoczył, to bym przeżył. O ja, 18 minut. Dobra. Pograliśmy 18 minut. Dziękuję wam za oglądanie, widzowie. Na 10 subskrypcji będzie poradnik. Tak. Pierwszy na świecie poradnik. No. Więc pamiętajcie o subskrypcji, żeby był poradnik. No i do widzenia.